Twoja lewa!
Twoja prawa!
Co ja bym bez was zrobił? Wasza kolej!
Hej! Może byś się trochę ruszył, dziadku?
Mówię ci, poddaj się! Nie oponuj! <laughs> Udało się! Co się stało? Nagle boisz się odrobiny błota?
Nie, tylko zawiśnięcia nad nim na cienkim sznurku. Już wiem.
A, myślenie poza schematami!
Znakomicie. Obiekty docierają na wzgórze.
A, skąd się wziął ten wiatr?
No nie wiem! Jest bardzo dokuczliwy! O, a, a, a! A, a, a!
Uważaj, Gwen!
A!
Łapię cię!
Dzięki! Szalony ten wiatr, co?
Trochę zbyt szalony. To naprawdę dziwne. Wziął się zupełnie znikąd.
Oby dziadkowi nic nie było.
O, to znowu oni. Pewnie obserwują właśnie cud gąsienicy jedzącej liść.
O, witam ponownie! Masz ochotę dołączyć do naszych poszukiwań domu dla osieroconej mszycy?
Nie, dzięki, <laughs> mam plany.
<laughs> Fantastycznie! Świetnie sobie radzisz jak na mężczyznę w twoim wieku. Dobra, dzieciaki, ruszajmy dalej!
Jak się tam przehuśtam, to zobaczysz mój wiek. Mszyca sierota.
Zdaje mi się, czy zrobiło się zimno.
A to co?
Dziwna pogoda? Bardzo nieudany kamuflaż? Chyba już wiem, kto za tym wszystkim stoi.
Oczywiście.
Obsługujesz wzmacniacz już długo. Kiedy będzie moja kolej?
On ma rację, nawet nie było jeszcze błyskawicy.
Ledwo usiadłem i nie mogę się skupić przy waszym narzekaniu.
Me, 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 me.
Co to było?
Wybaczcie, że przerywam pogodyni, ale wasza impreza się skończyła.
Trudno to w ogóle nazywać imprezą. Nie mamy tutaj w ogóle balonów.
Grado, zamilcz. Powinniście już wracać do ścigania.
Po co? Żebyście nas trafili jakimś promieniem?
To nie żaden promień. To kula wzmacniająca, która służy do zwiększania zasięgu naszych mocy.
To po co te wszystkie monitory i złowrogie czerwone guziki?
Gromadzimy tylko dane dotyczące ludzkich emocji, aby jak najlepiej zrozumieć ich przydatność.
Wyścig ma na celu wywołanie jak najszerszego zakresu emocji u ludzi.
A ja lubię czerwone guziki.
Po co wam dane dotyczące emocji?
Zabrzmi to bardzo słabo i ludzko. Wydedukowaliśmy, że nasze niepowodzenia wynikają z braku zrozumienia idei emocji. Trywialna sprawa dla ludzi, jednak wykracza to poza nasze zdolności.
Jej, to naprawdę jest całkiem dużo.
Nie wydaje mi się, aby skończyła mówić.
Naprawdę? Bardzo trudno stwierdzić.
A już powoli zaczynałam im współczuć. Po pierwsze, musimy zdjąć opaski, a ty lepiej... Musisz powstrzymać pogodynów, zanim komuś coś się stanie.
Ruszam!
Gotowy do działania! Ja!
O, dzięki! Nie mogłeś nas odstawić nieco bliżej mety?
Miło. Pora dać pogodowym gościom posmakować ich własnego lekarstwa. Uff. A, może trochę przesadziłem z dawką.
O, muszę sobie poleżeć przez minutkę.
Wszystkie systemy padły. To była ostatnia szansa.
Co to znaczy?
Już wkrótce kogoś tutaj przyślą.